Cześć kochani, wiem, że jest wam bardzo przykro w te wakacje, że nie możecie polecieć w wasze ulubione miejsce na świecie. Na Grand Canary.
Zapamiętaj ten czas.
Kochani, nawet nie wiem, co czujecie teraz te nasze piękne polskie morze, do którego dna przymarza wasza dupa. Tylko to nam zostało, kochani. Ale otrzyj swoje łzy, spokojnie. Jestem tutaj ja, Naruciak. I razem wspólnie obejrzyjmy pamiętniki z wakacji. Czy słowo obejrzyjmy to nie trochę za wiele, Adam?
Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you.
No to co? Przenieśmy się razem, nie? No to Grand Canary.
Jeszcze córkę chcesz zaliczyć? Taki jesteś cwaniak? Taki jesteś pewien? Uważasz, że 180 sekund z matką to jest co, kozactwo?
Bawcie się dobrze, moi drodzy. W końcu to... Ciumkaj loczki, no.
Lody, lody, kukurydza, orzeszki w karmelu. Lody, kukurydza, orzeszki w karmelu. Zapraszam.
Przyjechałyśmy tu z moją córką Jessicą wypocząć, naprawić przede wszystkim nasze relacje. To będzie to. Plaża, słońce, imprezy.
Słońce, plaża, imprezy!
Naprawdę nie mam ochoty spędzać wakacji z moją mamą. Na szczęście przyleciała ze mną na Gran Canaria moja przyjaciółka Karolina.
Ja na tych wakacjach na Gran Canaria chcę się po prostu dobrze bawić.
Dobra, dobra. Ty jesteś koleżanka Jessiki. Nikogo nie obchodzi, co ma do powiedzenia koleżanka Jessiki.
Zapamiętaj ten czas.
Jojo, zapamiętam ten czas.
Jessica z koleżanką załatwiają jeszcze formalności w recepcji, a Krystyna idzie do pokoju. Kobieta od razu zaczyna od flirtu. Pierwszą ofiarą jest boy hotelowy.
A do tego różowa góra. No wie pan, tak żeby było super. A cześć dziewczyny! Nieźle, nie?
Ale pani ma tu świetnie, idź tam na balkon.
Zobaczcie, jak super!
Ja, patrz ten basen.
No.
Zajebisty balkon. Mam nadzieję, że wygodny, ponieważ macie jedno łóżko na trzy osoby.
Dobrze, dobrze, ale za długo mi tam nie stójcie, chodźcie, bo nie jesteście nasmarowane. Pamiętajcie, kochane moje, żeby się smarować filtrem przynajmniej 50, bo to nie jest takie słońce jak u nas. Jak będziecie, zwłaszcza taki strój nosić jak mama.
Przepraszam bardzo, ty chcesz to założyć?
Nie, chcę zrobić z tego spadochron.
A co, zły? No oczywiście.
Mamo, kobiety w twoim wieku bardziej zakładają takie jednoczęściowe.
Kobiety w twoim wieku powinny nosić skafander, a następnie polecieć w kosmos i przyczynić się ludzkości na Księżycu. Nie powinniście mnie wybierać na prezydenta, to chcę powiedzieć.
Ty przestań patrzeć, co zakładają kobiety w moim wieku. Przecież twoja mama ma super figurę, nieprawdaż? No niech pan powie, dobra figura? No widzisz.
No widzisz, ale pan miły, Boże, proszę, proszę, Jezu, super, jaki pan miły.
Pues muchas gracias, chicos. Gracias. Buenos días.
Do widzenia, do zobaczenia.
On właśnie poszedł po wypowiedzenie z pracy. Nie takie perypetie miał zapisane w umowie o dzieło.
No dajesz jakiemuś obcemu kolesiowi pieniądze stąd, podlizujesz się do niego jak jakaś wariatka.
Boże, dziecko, przecież my jesteśmy na wakacjach, Jessie, my mamy się tu śmiać, radować, cieszyć słońcem, to jest urlop.
Mama Jessiki jest naprawdę mega fajną babką.
Ej, koleżanka, nas nie obchodzi twoje zdanie, nie wiem, po co tu w ogóle jesteś.
Jessica z koleżanką. Matka Jessiki jest w super imprezowym humorze, a młode dziewczyny chcą tylko się zrelaksować.
Oni są z Polski?
Krem, wiesz, że jest odporny.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry.
O, to jest właśnie ten moment, gdzie całe Szczebrzeszyno leci do jednego miejsca za granicą. Spotykasz Polaka na basenie i co robimy? Sztafetę! Polska biało-czerwoni! I wszyscy razem na basenie! Precz z komuną! Marek wychodzi z walizką, kładzie tam polska kiełbasa. Chodźcie wszyscy, muchachos! Razem będziemy polska kiełbasa!
Dzień dobry.
Krystyna jestem, państwo z Polski, jak słyszę.
Gosia jestem. Tak, jesteśmy z Polski.
Nie z Polski, z Radomia.
A to synek?
Nie, to jest mój wnuczek Tomek.
A, Tomciu.
Tomek jest bardzo nieśmiały, nie chce chodzić do wody, nie chce, nie ma żadnego towarzystwa.
Krysia jestem, Tomciu. Ojej.
Jak ja się cieszę, że ja widzę Tomka!
Ze mną się nudzi niestety, no ale wiadomo, no to nie jest odpowiednie towarzystwo.
No, to nie jest jego...
Staram się jakoś mu ten czas urozmaicić, ale to nie jest takie proste.
Mhm. A ile ma lat Tomciu?
<laughs> Tomciu ma 16 lat.
A proszę panią, to się nic nie martwmy, bo moja córka z przyjaciółką są w tym samym wieku, są rówieśnikami.
Tak? O, super, słyszysz, Tomek?
Zaraz wszystko zorganizujemy.
Tomek, słuchaj, popatrz, tu dziewczyny są, mają tyle samo lat co ty.
Jessie,
Tomuś, spójrz, jaki zbieg okoliczności. Możecie się powymieniać bioniklami, pet shopami, kartkami z klasera, złożyć sobie puzzle, poobracać razem globus. Woohoo!
Karolinka, zobaczcie, pani przyjechała z chłopcem w waszym wieku.
Popatrz, no.
No chodźcie, zapoznajcie się.
Chodźcie, poznajcie się z Tomkiem.
Może jakoś razem spędzicie czas, Tomek jest nieśmiały.
Tomek, chodź, popatrz chociaż
Chodźcie.
Nie rozumiesz tego, że teraz spędzam czas z Karoliną?
na nie.
Czy ty nie rozumiesz, że one właśnie wykonują w tym momencie czynność siedzenia?
Całe życie, dziecko kochane, tylko się
Ty teraz z nikim się zapoznać, nie rozumiesz
Troszeczkę, no.
zapoznajcie.
tego.
No, ja rozumiem, że Jessica się wkurzyła na mamę, no bo ten koleś był straszny, a ta po prostu próbowała go zeswatać z nią, no.
Koleżanko Jessiki, ustalmy jedno. Albo zmieniasz imię na Jessica 2, albo wypad!
Jessica z koleżanką. Jessica i Karolina mają dość swatania, dlatego ukrywają się przed matką Jessiki w barze hotelowym. Ale nie zaznają długo spokoju.
Co tam, aniołki?
Chciałabym posiedzieć chociaż raz z Karoliną same, a ty cały czas za mną chodzisz.
Ale ja nie chodzę za tobą, kochanie, no przecież jesteśmy w tym samym hotelu.
Ona siedzi za tobą, głuptasku.
Czy to jest źle, że chcę być z wami? Ej, ale muzyka. Karolinka, Jessie, idziemy tańczyć? Chodźcie, chodźcie!
No chyba zwariowałaś.
No co to? Od tego jest muzyka.
Ale przecież to bar!
Przecież muzyka jest od tego, żeby tańczyć. Chodź!
Czemu moja matka się tak zachowuje? Czemu ona za mną łazi cały czas i czemu pada na takie durne Pomysły.
Bo dostała 200 zł i lot na Gran Canaria w gratisie.
Taniec jest super.
Jezu, ludzie tańczą, jak fantastycznie się złożyło.
W hotelu dwie przyjaciółki przygotowują się do imprezy i przymierzają swoje sukienki. Jessica przyjechała tu imprezować, ale nie jest przychylnie nastawiona, by robić to z matką.
Ale czemu? Przecież twoja mama jest fajna. Tak.
Czemu ty jej cały czas bronisz?
Dobra, już to odkryłem. Ona jest opłacana przez matkę, dlatego nie będziemy jej słuchać.
Patrz na nią. Patrz. Chodź do nich, no. Słyszysz? Umiesz się wyluzować. A ty co?
Ty patrz na tą typkę w ogóle, co ona wyprawia? Stara lamputera.
Słyszałaś? Słyszałaś, jak na nią mówią? Po prostu...
Jess, Jess, poczekaj. Jessica!
O, rzecz.
Dlaczego ona mi to robi? Dlaczego ona w ogóle jest moją matką? Gdybym wiedziała, że tak będzie od samego początku, to w ogóle bym tutaj nie przyjechała.
Gdybyś wiedziała, że to ona będzie twoją matką, to byś z macicy nie wychodziła. Schowałabyś się tam na wieki, klocki zaczęła układać.
To jest moja matka, ona powinna być moją mamą.
A jest teraz twoim wujkiem na komunii.
Ja rozumiem, że Jessica jest załamana, no bo gdyby komuś ktoś obgadywał tak matkę, no to nie byłoby miłe.
Ale okej. Kto jak kto, ale ty, koleżanko Jessiki, to się nie wymądrzaj.
Jessica z koleżanką, Jessica i jej przyjaciółka Karolina, jej przyjaciółka Karolina.
O, teraz to są już przyjaciółki.
Jessica z koleżanką.
5 minut później.
O, dasz mi w końcu święty spokój.
Oj, Jessie, kochanie!
Chcę spędzić czas z moją przyjaciółką, a ty wszędzie łazisz za mną.
Ale ja sobie... Kochanie, nie dramatyzuj. Ja się tu położę na sekundkę, nie będziesz mnie słyszeć, ani widzieć. Smarowałyście się w ogóle? Smarowałyście się w ogóle?
Nie posmarowały się! Nie posmarowały się! Kto to widzi?
Nie może tak być bez smarowania, kochanie!
Co ty?
Ej, a to są chłopcy z naszego hotelu?
Nie wiem. Gdzie ty idziesz?
Mam fantastyczny pomysł. Organizuję moim dziewczynom i tym świetnym chłopakom mega niespodziankę. Myślę, że im się mój pomysł spodoba.
Zesra się im na kocyk i to ich połączy, ponieważ będą musieli razem siedzieć na jednym.
Jak mnie imię?
Konrad.
Jak? Konrad, proszę, Konradziu.
Masakra.
Proszę, to jest Jessie.
Cześć, Jessica.
A wy?
Cześć, Konrad.
Karolina.
Do boju. Jeszcze została Karolinka.
Możesz przestać?
Kochanie, są wakacje, bawmy się.
Cześć.
No i co, zostaliście dwoje. Dacie sobie radę z mamą?
My damy radę. Oczywiście.
No to proszę.
Jessica, tak? Ja już widzę, opalenizna jest.
Tak!
Prawidłowo tylko olejek.
Dlatego dla mnie olejek, ja nie potrzebuję żadnych filtrów.
Co tu się?
Widzisz, jak się ludzie na ciebie patrzą?
Ale kto się patrzy? Czy ja robię coś złego?
Co ty, to jest laska.
Dziękuję.
Ale to nie jest żadna laska, to jest moja mama.
Ale Kochanie, przestań, ja nie robię nic złego. No mamy się tu bawić, opalać.
Masakra, jak mi wstyd w ogóle za ciebie jest.
Tylko się
A mi wstyd za twój wstyd.
O Jezu, kocha...
Czekajcie. Ja mam pomysł. Wy tu zostańcie, ja mam pomysł.
Gdzie ty znowu idziesz?
A, zobaczysz, niespodzianka.
Tak naprawdę Jessica była zła, ale to tylko na początku.
Ty dalej tu jesteś?
Jessica z koleżanką, matka imprezowiczka chce popłynąć na bananie. Jest bardzo podekscytowana. Jednak okazuje się, że dla Jessiki nie ma już miejsca. Dziewczyna jest rozczarowana.
Ale jak to nie ma?
No tengo chaleco para usted.
No ale mamo, ja też chcę płynąć.
No ale kochanie, no ty, no co, no guzdrzesz się, no to no wiedziałaś, że idziemy.
Ale jak? No co, no i co ja
No co, no mogłaś normalnie się pośpieszyć, a ty jak na końcu, jak księżniczka, no to trudno. Polecisz następnym rejsem.
Ja się mega, mega cieszę, bo tam Damian będzie, a ja nie ukrywam, że mi się bardzo, bardzo podoba.
Jessice nie pozostaje nic innego, jak patrzeć na całą grupę z brzegu. Po raz kolejny jest rozczarowana zachowaniem matki.
Na tym bananie są z 3 miejsca. Gdzie nie było miejsca dla niej? Halo Polsat!
No bez sensu, że ona nie poszła z nami na tego banana, no ale niech ona pójdzie z nami na tę imprezę, będą faceci, będziemy się dobrze bawić, niech nie będzie taka uparta, no.
Koleżanko Jessiki, może to jest moment na to, abyś to ty została Jessiką. Ukradnij jej tożsamość.
Oni są niewiele starsi niż ja z Karoliną. Weź sobie w końcu znajdź jakiegoś faceta w swoim wieku.
Ja nie jestem aż tak bardzo zdesperowana, żeby musiała podrywać jakichś staruchów. Skąd ta Jessica w ogóle takie bierze pomysły? Ja znam swoją wartość.
Co tu się dzieje?
2 dni później.
Przyjaciółki zwierzają się sobie. Jessice bardzo podoba się przystojny Konrad.
Ja tam się cieszę, że idziemy na imprezę. A słuchaj, mi też się ktoś podoba.
To Damian!
No nie, <laughs> dobra, Damian, no. Fajny jest, ale słuchaj, ja mam taki plan. Idziemy, Melo, jakiś drineczek, ty Konrad, ja Damian i już...
No i wszystko, piąteczka.
Będzie szał.
<laughs> Ale będzie super, ale będzie super.
Będzie super, będzie melo!
Cześć, Jessica.
Hej. Hej.
Już myślałem, że nie przyjdziesz, wiesz, bo taki humor miałaś dzisiaj, że...
Konrad jest taki cudowny, a zarazem taki przystojny.
A ten paradokument jest taki do dupy, ale też do podtarcia. I mam jeszcze jeden taką historię, kochani. Dzisiaj jak szedłem pod prysznic, to widziałem muchę. Ta mucha latała i jakby towarzyszyła mi pod prysznicem, jak się myłem. Potem jak wyszedłem i suszyłem włosy, to była obok mnie, kiedy suszyłem włosy. Trochę ją wystraszyła moja suszarka w momencie, w którym na nią troszeczkę nadmuchałem. Strasznie się przeraziła i wtedy uciekła do kuchni. Tutaj potem poszedłem, żeby wypić moje smoothie. Potem jak wypiłem swoje smoothie, patrzyłem sobie cały czas na tą muchę i myślę sobie, kurde, ile ja mam much w tym mieszkaniu. Po czym potem przyszedłem tutaj, żeby nagrać i teraz znowu jest mucha przede mną. Leży właśnie na ładowarce od mojego tutaj podglądu do kamery. Chciałbym tylko zaznaczyć, że to cały czas jest ta jedna mucha i chciałbym bardzo pozdrowić Marka. Marek, dziękuję ci Że jesteś moim przyjacielem. Właśnie wyciera nóżki.
Co, gdzie jest twoja mama?
No, na szczęście wyrwała sobie typa w swoim wieku, także ja mam spokój.
O!
W końcu, powiem ci, w końcu.
O, to fajnie, fajnie.
Zobacz na nią.
Dobrze, to fajnie. Zaaklimatyzowała się już, czyli już między wami okej jest, tak?
No. Nie znasz ogólnie mojej mamy. Ona jest dziwna strasznie.
Super, jest wyluzowana właśnie, taka młodzieżowa.
No nie, nie, nie. Nie chcę po prostu z nią rozmawiać ogólnie.
Wydaje mi się, że przesadzasz trochę.
Nie, nie, nie znasz jej.
Dla mnie
Ona jest całkiem innym człowiekiem. Ona tylko udaje, że jest taka cool, fajna, przyjaciółka w ogóle.
jest naprawdę bardzo fajna.
Jezus Maria, Jezu, ona do nich podeszła. O, jaki wstyd!
<laughs> Ale super jazda! Jednak tamten gościu był dla mnie za stary. Ja potrzebuję kogoś chyba młodszego. Ale super jazda!
Ale jazda! Impreza!
Chodź tam podejdziemy może, co? I...
Nie, ja tam nie idę, no. Jezu.
Dobra, słuchaj, zrobimy tak. Ja ci dam tutaj pieniądze i pójdziesz do baru i zamówisz tam coś dobrego, co?
Ale co?
Jakieś drinki. Zdaje się na ciebie.
Ale co? Ale ja mam sama iść? Nie pójdziesz ze mną?
No ja muszę pilnować swojej mamy, tak? Przecież, no żeby chłopaków nie poderwała.
No dobra, dobra.
Dobra? Zdaję się na ciebie.
Ty, spoko. Typ cię olewa, ale przynajmniej daje ci pieniądze. To się chyba jakoś profesjonalnie nazywało. Albo być youtuberem, albo prostytutką, ale jeszcze nie pamiętam.
Widzisz to, co ona robi?
No.
Jezus Maria, oni długo tak już tańczą?
No nie wiem, ja tańczyłam, wiesz, no.
Dobra, chce wojny, to ją będzie miała, tak?
Konrad to naprawdę świetny chłopak. A jakie ma ciało? Czułam to podczas już tego tańca. A jakie ma ciało? Czułam to.
Bardzo niedobrze się tu dzieje.
Trochę później.
Podrzucę ci piłeczkę i odbij, dobra?
Ale jesteś miły. O!
Super, super.
O!
On zaraz jej nocnik przyniesie. Będzie ją podsadzał do karmnika dla dzieci. To jest karmnik dla dzieci.
Ała! Ała!
O Jezu! Co się stało, Jessie?
A, moja noga!
Córeczko, co się stało?
Noga mnie boli strasznie, ała! Chyba coś zrobiłam.
Boże!
Możesz ruszać?
Nie wiem, boli mnie, ała.
Jezu! Może do lekarza musimy, dziecko!
Zaniesiesz mnie tam?
Do lekarza albo do hotelu, no musimy coś zrobić! Boże, aż mi serce stanęło, jak zobaczyłam, jak moja córka upada. Mam nadzieję, że nic poważnego się tam nie stało i bidulka nie będzie długo cierpiała.
Wstrząs mózgu! Udar! Wylew!
Ale Konrad w ogóle, jak on mnie zaskoczył, jak on mnie mile zaskoczył, ten chłopak. On jest czarujący. On się zajął moją Jessiką tak czule, jak starszy brat, którego nigdy nie miała. Wspaniały chłopak. Jestem nim naprawdę mile zaskoczona. Młody, dobrze ułożony człowiek.
Ale co ty za rozprawkę tu w ogóle opowiadasz? On ją tylko podniósł. Ona była na ziemi i on ją Czy on przypadkiem ci oddał swoją magisterkę z ochrony środowiska? Czy my o czymś nie wie?
W hotelu rozpoczyna się wieczór karaoke. Dziewczyny nie podejrzewają jeszcze, co wymyśliła Krystyna.
Teraz ja zaśpiewam. Jasunia, zobacz, jak mamunia śpiewa.
Jessica, uważaj!
Teraz, mili Państwo, zaśpiewam przepiękną piosenkę. Meine Damen und Herren, będziemy śpiewać.
Kochani, spokojnie. Mamy teraz 15 sekund na ściszenie swoich odbiorników, uregulowanie częstotliwości oraz uspokojenie oddechu. Proszę odłożyć wszystkie zimne przekąski oraz ciepłe posiłki. I teraz zapraszam was bardzo serdecznie na to.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you.
Czekajcie, dzwonię do Godlewskich, żeby poprosić je, żeby wróciły. Godlewskie, wróćcie!
Ej, Konrad, wyjdziesz ze mną na chwilę?
Po co?
No, chciałabym pogadać.
Dziękuję Państwu bardzo.
Zostańmy chwilkę.
Nie, no proszę, chodź ze mną.
Nie no, chodź Konrad, za 2 godziny mamy lot powrotny do Polski.
Postanowiłam wykorzystać żenujący występ mojej mamy i zaprosiłam Konrada na spacer.
Taki kołwerek Godlewskich to najlepszy afrodyzjak, co?
Ja chcę ci pokazać, że jestem od niej dużo lepsza.
Wow, najwyraźniej jestem w samym centrum walki między matką a córką. No ale nie chcę być między młotem a kowadłem.
Dlatego masz dobry pomysł na filmik.
I co? Teraz chciałbyś mnie poznać bliżej?
No możemy pójść do mnie do pokoju.
Nie, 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 nie. Chodziło jej o to, aby pójść na spacerek i pograć w Heroesy.
Właściwie jak dla mnie to ta cała sytuacja z Konradem, to wszystko dzieje się tak to trochę za szybko. Ale muszę się zatroszczyć o to, żeby moja matka nie miała u niego żadnych szans. Co prawda on twierdzi, że ona jest fajna, ale ja nie pozwolę na to, żeby ona się już do niego zbliżyła. On jest mój.
To jest!
Cześć!
Cześć. Ślicznie wyglądasz, naprawdę fajnie.
Dzięki. To co, dzisiaj randka?
Dzisiaj.
To co, dzisiaj randka?
Dzisiaj.
Jak się ściął chłop? Jak w 46.
Mam dzisiaj urodziny kumpla. Na śmierć zapomniałem o tym. Słuchaj, pamiętasz? Urodziny mam dzisiaj. Ja. Pamiętasz, do kumpla idziemy.
Urodziny, tak.
Pamiętasz, wiesz, o co chodzi?
Tak.
No, słuchaj, śmiertelnie zapomniałem o tym, przepraszam cię bardzo, ale jakoś ci to wynagrodzę.
Dla mnie to jest mega podejrzane. Chłopcy tak dziwnie się zachowywali.
Ej, koleżanka, było tak miło, jak ciebie nie było.
Jessica z koleżanką. Po stresach ostatnich dni Jessica chce porozmawiać ze swoją matką, a może nawet z nią się pogodzić. Ale nagle dziewczyna odkrywa coś strasznego.
Najwyraźniej matka zabawia się z wymarzonym chłopakiem Jessiki, Konradem.
No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Oh, darling, darling, say.
Jak on mógł mi takie coś zrobić? Myślałam, że on coś do mnie czuje, mówił mi, że mu się podobam. Już wiem, dlaczego nie poszedł ze mną.
On chciał być twoim braciszkiem.
Jessica jest załamana i zarazem wściekła na matkę. Mimo wszystko chce z nią porozmawiać.
Co ty robisz?
Co się stało?
Co ty robisz?
Co się stało?
Jezu, nienawidzę cię!
Dziecko! Dziecko, co ty mnie...
Nienawidzę cię, jesteś obrzydliwa! Co ty robisz?
Co się stało? Jessica!
Co wy robicie?
Jesteś moją matką!
Uspokój się!
Ile ty masz lat?
Co się stało? Powiedz, co się stało, Jessie?
Jezus Maria! Nie dotykaj mnie!
Dziecko!
Się brzydzę się tobą!
Co ty się... Co? Co tak stresujesz?
Widziałam! Widziałam, jak wychodził z swojego pokoju!
Ale kogo widziałaś? No wychodził!
Boże, ty się z nim przespałaś!
Co się takiego stało, że...
Jezus Maria!
Ty złożyłaś z nim Scrabble za 30 punktów. Zrobiła to.
30 minut później.
Skąd w niej tyle złości? Co ja takiego zrobiłam? Dlaczego ona chce wyjeżdżać?
No Jessica widziała panią z Konradem.
Rozumiem, no może się zdenerwowała, że zobaczyła matkę z dużo młodszym facetem, ale czy to jest powód?
Tak.
To jest akurat to?
Czyli pani się niczego nie domyśla?
Nie, a czego mam się domyślać?
No Jessica
Domyślać własnego mózgu.
jest zakochana w Konradzie, no <laughs> naprawdę.
Jezu. Karolinko, co ty do mnie mówisz? Jak zakochana? Ona?
No naprawdę.
W nim? Boże, Boże, to niemożliwe. Wychodzi na to, że ja przespałam się z chłopakiem, który się podobał mojej córce. Przespałam się z chłopakiem, który się podobał mojej córce.
Najszybsza z najszybszych. Taka szybka, że siup, stróż pędzi wiatr.
Jakim podłym facetem trzeba być, żeby jednocześnie umawiać się z matką i z córką?
Wyedukowany w luksusowych portalach VOD.
Krystyna chciała podczas urlopu poprawić kontakty z córką, a wszystko wyszło dokładnie odwrotnie. Jessica czeka przy basenie na Karolinę, by razem pojechać na lotnisko. Jednak spotyka tam Konrada.
Co tam?
Co ty robisz?
O co ci chodzi? Randkę dzisiaj mamy, tak?
Ja wszystko wiem, wszystko wiem. Po prostu jesteś gnojem, nienawidzę cię po prostu.
Co wszystko wiesz?
Przespałem się z moją matką.
Co zrobiłeś?
Wszystko wiem.
Stary, piąteczka. Groty.
Nie wierzę, co zrobiłeś?
Tam teraz powinien wejść typ z dyplomem, z pucharem. Nagroda za pierwsze miejsce w byciu samcem beta.
Wyluzuj, dziewczyno!
Weź, co się oczu.
Wyluzuj!
Łapy precz od niej, gnoju!
O, Krystyna!
Co ty, gnoju? Jeszcze córkę chcesz zaliczyć? Taki jesteś cwaniak?
Nie, Krystyna, nie przesadzaj!
Taki jesteś pewien? Uważasz, że 180 sekund z matką to jest co, kozactwo?
180 sekund? Czy to jest sequel do 365 dni?
To gnój. Takiego macie koleżkę.
Ja nie wiedziałem, że Konrad mógł coś takiego zrobić. To już nie jest mój kumpel, nie chcę go znać.
Tak. Simp!
Ty jesteś moje życie. Ja sobie nie wyobrażam, dziecko moje, że ty możesz płakać przeze mnie. Kochanie moje. No przecież jak? Ty jesteś moim szczęściem, moim życiem, moją malutką Jessiką, moją dziewczynką.
A przy okazji, Jessica, jestem w ciąży, będziesz miała braciszka.
Można powiedzieć, że urlop zaczyna się od nowa. Szczęśliwa Jessica i Krystyna spędzą go z Karoliną w pięknej willi. Z pewnością po powrocie do Polski relacje córki i matki ulegną zmianie i kolejne wakacje będą pełne tylko pozytywnych przygód.
Brakuje tu tylko motyli, żeby motyle latały. Życie jest piękne, życie jest cudowne, nie ma problemu, jesteśmy młodzi, zwariowani, a to piękne Gran Canary. Kochani, mam nadzieję, że ta sentymentalna podróż po waszym ulubionym miejscu na wakacje wam się podobała. Jeżeli tak, to jest to dobry moment, żeby subskrybować ten kanał. Może będą jeszcze pamiętniki z wakacji. Zauważyłem, że już przestali nagrywać od jakiegoś czasu pamiętniki z wakacji, w sensie już są tylko i wyłącznie stare odcinki. O dziwo trudne sprawy i te popularne dokumenty bardzo często nagrywają. I jest tych odcinków mnóstwo non-stop, ale pamiętniki z wakacji przestali nagrywać. Trochę szkoda, bo to tu się starają, nie? W sensie jak już wsiadli do tego samolotu, lecą, to oni tam jadą, żeby rzeczywiście zrobić trzodę. Trzodę na miarę Polsatu. Więc akurat na pamiętnika z wakacji rzadko kiedy się zawodzę, wydaje mi się, że wy też nie. Zawsze to jest taki cringe na samej górze tortu. Także tak, chciałbym, żebyście wszyscy pozdrowili Marka w komentarzach. Dalej leży na mojej tutaj ładowarce. Może już nie żyje. Czy muchy mają uszy? Dobra, trzymajcie się, papa! Hej!